Dzień dobry, w tym odcinku zajmiemy się nasadzeniami ziołowo-bylinowymi przy portalu, który będzie obsadzony klematisami. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Ciebie przydatny. Jeżeli tak, to będę wdzięczna za kciuki w górę pod filmem. Miłego oglądania! Zanim zaczniemy działać, to chciałabym opowiedzieć o ogólnych założeniach projektowych. No, jako architektka krajobrazu <laughs> chciałabym o tym wspomnieć. Mój warzywnik jest mocno zgeometryzowany, oparty na kole, a ponieważ jest to bardzo mocna forma i trudna do pracy, to chcę to przełamać niesymetryczną formą, żeby nabrał zupełnie innego wyrazu. Zbudowałam już sobie szkielet portalu. Z jednej strony jest mniej gałęzi wbitych, tutaj jak widać więcej, i będę sobie systematycznie zaplatała. Jeszcze trochę tutaj cięcia, porządkowania i przywiązywania, żeby to było bardziej stabilne, ale już i tak jest ok. Będę sadziła na tym klematisy dwa rodzaje, a z tej strony rdestówkę. Jak widać, mam tutaj wkopane donice, w których rok temu uprawiałam zioła. Między innymi miętę, żeby nie rozrastała mi się po ogrodzie, jak i bazylię, kolendrę, rukolę. I miałam takie założenie, żeby wokół tych donic posadzić płożące niskie zioła typu majeranek, tymianek, oregano. Gdybym dała same pnącza, a tutaj by rosły niskie okrywowe rośliny, to byłoby zbyt płasko. Fajnie robić nasadzenia piętrowo, od najniższych okrywowych, średniej wysokości i wysokie tutaj wchodzące na portal. Ponieważ zostało mi kilka cebul, dostałam od cioci, nie wsadziłam ich, i zostało mi kilka cebul czosnków. Nie mam już miejsca tutaj pod murem, żeby dosadzać, więc postanowiłam je wykorzystać. A ponieważ jak je posadzę, one będą w różnych wysokościach, to jeszcze do tego posadzę kilka bylin. Opróżniłam tunel i wyciągnęłam sadzonki różnych bylin, które sobie robiłam rok temu, właśnie po to, żeby móc sobie wykorzystywać. Ale to ciężkie. No co? Pomogłabyś. Kolorystykę roślin, jaką tutaj planuję, to połączenie fioletu, różu, żółci, pomarańczy. Dopiero parę lat temu dojrzałam do tego, że jednak do koloru fioletowego warto dodać taki kontrast, kolor dopełniający w postaci żółtego lub pomarańczowego. Wcześniej bardziej wolałam kolorystykę romantyczną, biele, róże, fiolety, ale jednak coś tutaj się poukładało i dodatek, nawet niewielki, żółty kontrastujący jest super wypełnieniem, dodatkiem do tego typu nasadzeń. Wow, chwilę odsapnęłam.
Po przytachaniu taczki, co? Chyba mam flaka w wózku, dlatego ciężko było mi przywieźć. Dobra, Niunia, do roboty się bierzemy. Oj, coś ostrość nie łapie. Zaznaczyłam obszar, który chcę obsadzić. Tam przy zagonie będzie przejście na jedną stopę, tyle mi starczy. Przymierzyłam, sprawdziłam i z tej strony tyle. I zainspirowało mnie do tego typu nasadzeń to, że tu powysiewał mi się hyzop. Jeżeli lubisz byliny, lubisz szałwie, kocimiętki, to polecam Wam hyzop lekarski. Możemy go kupić w trzech odmianach, o białych, różowych i fioletowych kwiatach. Kiedyś w szkółce pani mi zaproponowała jako zamiennik do szałwi, bo miałam zaprojektowaną gdzieś białą szałwię. Nie miała akurat dostępnej, więc mi zaproponowała hyzop i od tamtej pory uwielbiam tę roślinę. Kwitnie na początku lata, jakoś w lipcu zaczyna kwitnienie. Po przekwitnięciu, gdy przytniemy, to zaczyna kwitnąć ponownie. I to, co jest fantastyczne w tej roślinie, to, <laughs> że jest półzimozielona. Jak jest zima sprzyjająca, to jest zielona, tylko troszeczkę ciemniejsze listki się robią. I bardzo ważne jest to w uprawie tej rośliny, żeby najpóźniej ją przycinać jesienią do początku października. Jak zrobimy to później, to wymarznie. Ale jest fantastyczna. Polecam hyzop. Bałagan przywieziony i zaczynamy ustawiać rośliny. Zamówiłam przez internet dwa klematisy, a to, co miałam w tunelu, to rdestówkę. Jeżeli potrzebujecie szybko rosnącego pnącza, długo kwitnącego i tak jest taką białą chmurką, coś mi dzisiaj z ostrością nie, coś niewyraźna jest. Jest oblepiona kwiatem i z tej strony chcę posadzić rdestówkę. Ścieżka będzie wysypana zrębkami drewnianymi, korą albo trocinami. Jeszcze zobaczymy, mam trochę tutaj, więc będę mogła sobie rozwieść, ale to jest na koniec pracy tutaj w warzywniku. Znalazłam w tunelu jedną naparstnicę, więc ją posadzę. Tu będzie miała za dużo słońca, więc będzie niższa. Generalnie naparstnica może rosnąć na słońcu, ale jej będzie zdecydowanie lepiej po tej stronie. I myślę o tym, żeby z tej strony były wyższe nasadzenia, a tutaj bardziej spiętrowane. Ponieważ z tej strony będzie biała rdestówka, to chcę posadzić również więcej białego koloru, czyli gipsówkę oraz gaurę. Bardzo długo kwitnącym akcentem będzie ostrogowiec. Przeżył i chcę jego posadzić akurat symetrycznie. Jak on się nazywa? O matko. Plomis. Plomis, czyli żeleźniak. Musiałam sprawdzić, bo pamiętałam łacińską nazwę, ale polskiej nie mogłam sobie przypomnieć. Nie pamiętam, jaki tu jest kolor. Czy to jest żółty, czy... Prawdopodobnie może być to żółty, więc super, bo doda mi to tutaj takiego akcentu.
Nie może oczywiście zabraknąć jeżówki purpurowej. Pomarańczowa pojedyncza. Już mniej więcej poustawiałam sobie rośliny i mi się przypomniało, że podczas sadzenia traw ozdobnych tutaj pod murem i czosnków ozdobnych zostały wykopane łubiny i muszę je zagospodarować, gdzie się tutaj wsadzę. Rośliny już mniej więcej sobie poustawiałam. Za bardzo nie planowałam, nie rysowałam, nie szkicowałam, tylko na żywym organizmie praca. I tak lubię najbardziej, bo wtedy pobudzam swoją wyobraźnię i próbuję sobie wyobrazić, jak dana roślina będzie wyglądała. Trochę miałam tutaj zagwozdek, co jest czym. Postanowiłam jednak żeleźniaka stąd wywalić i miałam dwa liliowce i nie wiedziałam, gdzie je posadzić, więc je tutaj posadzę, niech sobie rosną. Tak to stały już tyle lat w doniczkach sadzonki, więc najwyższa pora je posadzić. Wsadziłam łubin, w tamtym miejscu zostawiam sobie trochę przestrzeni na to, żeby posadzić jednego i drugiego clematisa. Z jednej i z drugiej strony będzie prowadzony. Trochę miejsca mi tutaj zostało. Przy obwódkach wysieję sobie oregano. Będę sadziła jutro, bo w kaloszach tylko poobijam sobie pięty od szpadla. Jak rośliny tutaj rozplanowałam, to za chwilę wrzucę taki projekt, plan, mniej więcej koncepcję. I tutaj również poustawiane rośliny, jakieś kocimiętka. Chciałam posadzić lawendę, ale i tak jest już tutaj dużo posadzone, a w jednym miejscu mi nie przetrwały. Znaczy jest jakieś życie, ale chyba będą słabo rosłe w tym roku, przymarzłe. Tutaj zostało mi trochę miejsca i wysieję sobie ogórecznika oraz bylicę. I jak bylica zacznie mi kiełkować, to jest bylina, to sobie ją już tutaj zagospodaruję. Rośliny poustawiałam dosyć gęsto po to, żeby raz szybko zarosły mi, zadarniły w ziemię, grunt, żeby nie przerastały chwasty, żeby to one zagłuszały chwasty. Jak mocno się rozrosną, to wtedy będę miała też do podziału, do wykorzystania w innych fragmentach ogrodu. I tutaj z tej strony chcę posadzić również macierzankę. Gdzie jest macierzanka ustawiona? Jedna jest tu, no tylko miałam 4 doniczki tu. Będę chciała jeszcze po tej stronie poprowadzić macierzankę. Te donice z ziołami będą obrośnięte roślinnością, to one też tak mocno nie będą przysychały od słońca, więc trochę więcej wilgoci dzięki temu tutaj się utrzyma. I spróbuję sobie to czymś wymulczować, ale to już jest na sam koniec pracy. Dzisiaj tylko posadzę sobie rdestówkę, a jeszcze jutro tak świeżym okiem spojrzę na to, czy mi to pasuje, ale jest mniej więcej ok. Taka w sumie prosta koncepcja, nie ma tutaj jakichś bardziej skomplikowanych kompozycji roślinnych, żeby coś tutaj się działo, było kwitnąco cały sezon. Efekty będą widoczne w kolejnych miesiącach. Mam nadzieję, że będzie już ładnie i jakiś efekt przyjemny dla oka. Zachęcam Cię do obejrzenia filmu specjalnie dla Ciebie wybranego lub ostatnio opublikowanego. Przyjemnej pracy w ogrodzie, niech Ci się zieleni. Pozdrawiam.